Witajcie w kolejnym odcinku Codziennego Czytania Biblii. Dzisiejszy i wczorajszy rozdział przedstawiają jeden z najbardziej dramatycznych przewrotów w dziejach Izraela – rewolucję Jehu, która położyła kres dynastii Omrydów. Historia ta epatuje swoją brutalnością, ale jednocześnie stawia trudne pytania o relacje między Bożym Sądem a ludzką przemocą, między gorliwością religijną a politycznym oportunizmem. Czy Jehu jest wzorem do naśladowania? A jeśli tak, to w jakim zakresie? Jehu, którego imię prawdopodobnie oznacza Jahwe jest tym prawdziwym Bogiem, został namaszczony na króla w tajemnicy przez młodego proroka wysłanego przez Elizeusza. To namaszczenie było wypełnieniem Bożego polecenia danego wcześniej Eliaszowi na górze Horeb. Jehu miał stać się narzędziem sądu nad domem Achaba za przelew krwi proroków, krwi Nabota i za wprowadzenie kultu Baala do Izraela. Jego bezwzględność wynikała częściowo z jego charakteru. Był znany jako człowiek porywczy, jeżdżący jak szalony. To poniekąd tłumaczy jego zdecydowane i natychmiastowe działanie po namaszczeniu. Jednakże mam wrażenie, że Jehu przekracza Boży mandat. Miał zniszczyć dynastię Achaba, ale wymordował także wszystkich dostojników, przyjaciół i kapłanów związanych z rodem, a później 42 krewnych Achazjasza z Judy. Prorok Ozeasz później potępi dom Jehu właśnie za krew przelaną w Izraelu, sugerując, że jego okrucieństwo poszło zbyt daleko. Jonadab, syn Rekaba, którego Jehu spotyka w drodze do Samarii, był prawdopodobnie związany z produkcją lub obsługą rydwanów. Jego wsparcie dla Jehu było znaczące politycznie i militarnie. Jehu podstępnie wytępił wszystkich sług Baala, zwoławszy ich na wielkie święto i następnie wymordowawszy ich w świątyni. Choć zniszczył zorganizowany kult Baala, sam nie porzucił bałwochwalstwa Jeroboama. Złote cielce w Betel i Dan pozostały. Ta połowiczność reformy religijnej tłumaczy, dlaczego mimo początkowych sukcesów Izrael zaczął tracić terytoria na rzecz Aramu pod wodzą Hazaela. Jahwe zaczął uszczuplać Izraela, oddając całe Zajordanie w ręce Aramejczyków. Warto zauważyć charakterystyczne hebrajskie idiomy w tekście, jak sikający na ścianę, oznaczający każdego mężczyznę, czy po brzegi, dosłownie usta do ust, opisujące wypełnienie świątyni Baala. A także zawrócił swoje ręce, czyli ściągnął lejce, zawrócił rydwan. Idiom co tobie i pokojowi to charakterystyczne hebrajskie wyrażenie oznaczające dosłownie co jest tobie do pokoju. Wyraża ono lekceważące odrzucenie czyjejś troski czy zainteresowania. W kontekście spotkania Jehu z wysłannikami króla Jorama, którzy pytali, czy wszystko w porządku, jego odpowiedź była w istocie szorstkim. Co cię to obchodzi? Lub jaki ty masz w tym interes?
Jehu tym idiomem dawał do zrozumienia, że posłańcy nie mają prawa dopytywać się o jego intencje, nie są godni ani kompetentni, by rozmawiać o pokoju czy jego braku. Zamiast odpowiedzieć na pytanie, rozkazuje im zawrócić i jechać za nim. Co mnie i tobie? To typowa konstrukcja hebrajska wyrażająca dystans lub brak związku między dwiema rzeczami. Pan Jezus użył tego idiomu w rozmowie z matką w Kanie Galilejskiej. Tam oznaczał on, czy to nasza sprawa, że nie mają wina? W szerszym kontekście narracji idiom ten nabiera ironicznego wymiaru, ponieważ Jehu rzeczywiście nie przynosił pokoju, ale miecz i zagładę. Jego pytanie retoryczne sugerowało, że ci, którzy służą skorumpowanemu domowi Achaba, nie mają moralnego prawa pytać o pokój, skoro sami są częścią systemu, który sprowadził na Izrael duchowy i polityczny chaos przez kult Baala i przelew niewinnej krwi. Z opowieści o Jehu najbardziej w pamięć zapadły mi słowa protagonisty do Jonadaba. Jedź ze mną i przyjrzyj się mojej żarliwości dla Jahwe. Autor biblijny mówi niejako, a jaka jest twoja żarliwość dla Boga? W czym się ona wyraża? W pustych słowach, czy raczej w posłuszeństwie i działaniu? Czy w naszym życiu nie stoją złote cielce, nasza własna wersja religii chrześcijańskiej? To znaczy, czy czcimy Boga w sposób nakazany przez Chrystusa w duchu i w prawdzie, czy jednak za pomocą jakichś wizualnych reprezentacji? Czy czcimy samego Boga, czy raczej cały panteon różnych postaci? Warto uczciwie odpowiedzieć sobie na te pytania. Drodzy, życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem. Stary Testament. Księgi historyczne. Druga Księga Królewska, rozdział 10. Kres rodu Achaba.
Achab zaś miał w Samarii 70 synów i Jehu napisał i wysłał do Samarii listy do książąt Izraela, do starszych i do opiekunów dzieci Achaba, tej treści. A teraz, gdy ten list doszedł do was, a są u was synowie waszego pana, rydwany i konie, warowne miasto i zbrojownia, upatrzcie sobie najlepszego i najodpowiedniejszego spośród synów waszego pana, posadźcie go na tronie jego ojca i podejmijcie walkę o dom waszego pana. Oni jednak bardzo się przestraszyli i powiedzieli: oto dwaj królowie nie ostali się przed nim, to jak my się ostaniemy? Wysłał więc ten, który był nad domem i ten, który był nad miastem, starsi i opiekunowie do Jehu taką wiadomość: jesteśmy twoimi sługami i wszystko, cokolwiek nam powiesz, uczynimy. Nikogo nie obwołamy królem. Czyń to, co uznasz za słuszne w swoich oczach. Napisał zatem do nich drugi list tej treści. Jeśli jesteście ze mną i chcecie słuchać mojego głosu, to zbierzcie głowy mężczyzn, synów waszego pana i przyjdźcie do mnie do Izraela jutro o tej porze. A synowie króla 70 mieszkali u dostojników miasta, którzy ich wychowywali.
Gdy więc doszedł do nich ten list, wzięli synów króla, ścieli ich 70, włożyli ich głowy do koszów i wysłali do niego do Izraela. Posłaniec przyszedł więc i doniósł mu, przyniesiono głowy synów króla. A on na to: złóżcie je na dwa stosy u wejścia do bramy i niech tam leżą aż do rana. Z nastaniem poranka wyszedł, stanął i powiedział do całego ludu: wy jesteście sprawiedliwi. To ja sprzysiężyłem się przeciw mojemu panu i zabiłem go, lecz kto pobił tych wszystkich? Wiedzcie zatem, że nie padło na ziemię żadne ze słów Jahwe, które Jahwe wypowiedział przeciw domowi Achaba, i że Jahwe dokonał tego, co zapowiedział za pośrednictwem swojego sługi Eliasza. I Jehu kazał pobić wszystkich pozostałych z domu Achaba w Izraelu oraz wszystkich jego dostojników, powierników i kapłanów, także nie pozostawił mu żadnego ocalonego. Potem wstał, przybył i poszedł do Samarii. W drodze, gdy był w Bet-Eket, Haroim, Jehu spotkał braci Achazjasza, króla Judy, i zapytał ich: kim wy jesteście? A oni odpowiedzieli: jesteśmy braćmi Achazjasza, a schodzimy w dół pozdrowić synów króla i synów królowej matki. A on powiedział: schwytajcie ich żywych. I schwytano ich żywych i wycięli ich przy cysternie Bet-Eket 42 mężczyzn i nie ocalił nikogo z nich. A gdy stamtąd odszedł, spotkał Jehonadaba, syna Rekaba, który szedł mu naprzeciw. Pobłogosławił go i zapytał: czy twoje serce jest tak szczere, jak moje serce względem twojego serca? A Jehonadab odpowiedział: jest, tak, jest. Podaj mi swoją rękę. I podał mu rękę, a on wciągnął go do siebie do rydwanu. I powiedział: jedź ze mną i przyjrzyj się mojej żarliwości dla Jahwe. I pozwolił mu jechać ze sobą na swoim rydwanie. A gdy przybył do Samarii, kazał wybić wszystkich, którzy pozostali Achabowi w Samarii, aż do jego wytępienia, według słowa Jahwe, które wypowiedział do Eliasza.
Wytępienie kultu Baala.
Potem Jehu zebrał cały lud i powiedział do nich: Achab mało służył Baalowi, Jehu będzie służył mu więcej. Zwołajcie teraz do mnie wszystkich proroków Baala, wszystkich, którzy mu służą i wszystkich jego kapłanów, niech nikogo nie braknie, gdyż chce złożyć wielką ofiarę dla Baala. Ten, kogo zabraknie, nie pozostanie przy życiu. Jehu jednak czynił to podstępnie, po to, by wygubić sługi Baala. Stąd Jehu powiedział: poświęćcie dla Baala uroczyste zebranie, i zwołali je. Jehu rozesłał też wiadomość po całym Izraelu i przyszli wszyscy słudzy Baala i nie pozostał nikt, kto by nie przyszedł. Gdy weszli do domu Baala, wypełnił się dom Baala po brzegi. Powiedział przy tym temu, który był nad szatnią: wydaj szaty wszystkim sługom Baala. I wydał im szaty.
Następnie Jehu wraz z Jehonadabem, synem Rekaba, wszedł do domu Baala i powiedział do sług Baala: Zbadajcie i zobaczcie, czy nie ma tu z wami kogoś ze sług Jahwe, czy są tylko sami słudzy Baala. Potem weszli, aby złożyć ofiary krwawe i ofiary całopalne. A Jehu ustawił sobie na zewnątrz 80 ludzi i powiedział do nich: Ten, kto pozwoli, aby ocalał jakiś człowiek z tych ludzi, których wyprowadzam w wasze ręce, tego dusza za jego duszę. A kiedy Jehu kończył składanie ofiary całopalnej, powiedział do strażników ochrony i przybocznych: Wejdźcie i wybijcie ich, niech nikt stąd nie wyjdzie. I strażnicy ochrony wraz z przybocznymi wybili ich ostrzem miecza i powyrzucali i dotarli aż do miasta domu Baala. Potem wynieśli pomniki domu Baala i spalili je. Rozbili także pomnik Baala, zburzyli dom Baala i zrobili z niego wychodki. I tak jest do dnia dzisiejszego. Jehu wytępił więc Baala z Izraela. Jednak od grzechów Jeroboama, syna Nebata, przez które doprowadził on Izraela do grzechu, Jehu nie odstąpił od złotych cielców w Betel i w Dan. Jahwe zaś powiedział do Jehu: Ponieważ dobrze się sprawiłeś, czyniąc to, co prawe w moich oczach i wszystko, co miałem na sercu, uczyniłeś domowi Achaba, twoi potomkowie do czwartego pokolenia będą ci zasiadać na tronie Izraela. Lecz Jehu nie pilnował tego, by całym sercem postępować według prawa Jahwe, Boga Izraela. Nie odstąpił od grzechów Jeroboama, przez które doprowadził on Izraela do grzechu. W tych dniach Jahwe zaczął przycinać Izraela. Hazael uderzał na całej granicy Izraela. Od Jordanu, od wschodu słońca, całą ziemię Gilead, Gadytów, Rubenitów i Manasesytów, od Aroer, które leży nad rzeką Arnon, oraz Gilead i Baszan. Pozostałe zaś sprawy Jehu i wszystko, czego dokonał wraz z całą jego potęgą, czy nie zostało to spisane w zwoju kronik królów Izraela? Gdy Jehu spoczął ze swoimi ojcami, pochowano go w Samarii, a władzę po nim objął Jehoachaz, jego syn. Dni zaś, w których Jehu panował nad Izraelem w Samarii, było 28 lat.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.